To łatwa zagadka, tak mi się wydaje. Jaka po lecie pora nastaje? Tak, to jesień. W dzisiejszym filmiku dowiecie się o jesieni. Jesień jest kolejną porą roku występującą zaraz po lecie. Co ze sobą przynosi i jakie zmiany następują w przyrodzie? Zostańcie ze mną, a na pewno tego się dowiecie. Pierwszy dzień kalendarzowej jesieni przypada 23 września. Jest to dzień nazwany równonocą jesienną. Jest to czas, w którym dzień i noc trwają tyle samo. Każdego następnego dnia noc zacznie się wydłużać, a dzień będzie stawał się coraz krótszy. Dla niektórych jesień jest najpiękniejszą porą roku. W końcu tyle zmian następuje w przyrodzie. A wam z czym kojarzy się jesień? Wiosną na drzewie rozwija się spąka, jesienią złoty po świecie się błąka. Pewnie, że to liść. Jednym z pierwszych oznak nadchodzącej jesieni są kolorowe liście. Czy wiesz, dlaczego jesienią liście zmieniają kolor z zielonego na pomarańczowy lub brązowy? Dzieje się tak za sprawą ograniczonego dostępu do słońca, gdyż dzień staje się coraz krótszy. Jeśli jest mało słońca, liście nie mają odpowiedniej ilości chlorofilu, czyli takiego barwnika w liściach, który odpowiada za kolor zielony. Dlatego żółkną. Zapewne teraz zastanawiasz się, dlaczego zmieniają kolor na żółty. Ponieważ wytwarzają wtedy inne barwniki, takie jak karoten. Jest to barwnik pomarańczowy. Wiosną na drzewie się zieleni, ale opada na jesień. Czy wiesz, dlaczego jesienią liście spadają z drzew? Drzewa pozbywają się liści, aby nie tracić wody podczas zimy. Drzewa doskonale wiedzą, kiedy mają odciąć wodę od gałązek za sprawą długości dnia. Gdy poznają, że dzień jest krótszy, drzewa automatycznie za pomocą przegrody w gałązce odcinają dopływ wody i listki spadają z drzewa. A ty zauważyłeś już kolorowe liście leżące na ziemi? Śpiewem lato nam umilają, zimą na pomoc naszą czekają.
Macie rację, to są ptaki. Przychodząca jesień daje znak niektórym gatunkom ptaków, takim jak bocianom, żurawiom czy jaskółkom, że zbliża się zima i powinny czym prędzej odlatywać do ciepłych krajów. Powodem takich wędrówek jest mniejszy dostęp do pożywienia zimą lub zbyt niskie temperatury. Pamiętajmy jednak o tych ptakach, które zostają z nami na zimę. Pomóżmy im ją przetrwać, dokarmiając je i budując na przykład karmniki. To miesiąc smutny taki, bo odleciały już ptaki i liść ostatni już opadł. Ten miesiąc zwie się listopad. Listopad uważany jest za najbardziej ponury miesiąc w roku. Najczęściej kojarzy nam się z pochmurną pogodą, deszczem oraz silnym wiatrem. Rankiem często można zobaczyć mgłę. Innymi jesiennymi miesiącami są wrzesień oraz październik. Skacze po lesie i z wielkiej uciechy w dziupli swej chowa smaczne orzechy. Tak, to wiewiórka. Wiewiórka to przykład zwierzęcia, które przygotowuje się do zimy. Jesienią większość gatunków ptaków i zwierząt gromadzą zapasy, by przetrwać zimę. Również ludzie przygotowują się do nadchodzącej zimy. Robimy różne przetwory, soki i konfitury. Choć kolczaste jak jeże, każdy do rąk je bierze. Odziera z odzienia i w koniki zamienia. Kasztany są głównym symbolem jesieni. Znacie jeszcze inne dary jesieni, które można spotkać w parkach, sadach i ogrodach? Zielone i brązowe, każdy ma berecik, do jedzenia dla dzika, do zabawy dla dzieci. Oczywiście są to żołędzie. Na jakim drzewie jesienią koraliki się czerwienią? Tak, to jarzębina. Jest to owoc czerwony, żółty albo zielony, a gdy się już nim najesz, ogryzek z niego zostaje. Tak, właśnie, są to jabłka. Za takie pyszne klapsy nikt nigdy się nie gniewa. Soczyste, słodkie klapsy z owocowego drzewa.
Kolejnym darem jesieni są oczywiście gruszki. Ma naprawdę dużą głowę i policzki na niej płowę. Jest wielką gwiazdą Halloween, lecz nie bój się jej strasznych min. Tak, to dynia. W lesie go spotkasz i dziwisz się srodze, bo on ma kapelusz, ale gdzie? Na nodze. Tak, to grzyb. Jesień to najodpowiedniejsza pora na grzybobranie. Pamiętaj jednak, by podczas jesiennych spacerów po lesie ubrać się odpowiednio do pogody. Czy znasz jeszcze jakieś jesienne ciekawostki? Może spróbujesz narysować lub namalować jesień? Podziel się swoimi pracami na mojej stronie facebookowej. Link znajdziesz w opisie. Dziękuję za to, że jesteś. Do usłyszenia.